Grupa impro, to mało powiedziane. Daniel, Piotrek, Lena, Asia, Bartek. Żaden. Grą jest dubbing wzajemny, w tym występują Bartek i Lena. Polegać to będzie na tym, że będą sobie wzajemnie podkładali głos. Mianowicie, kiedy mówi Lena, to tak naprawdę mówi Bartek.
Tak naprawdę to ja teraz mówię, jestem w ogóle, no, super ekstra.
Tak właśnie to będzie wyglądać.
To ja jestem super.
Tak sobie myślisz.
Okej, i tak to mniej więcej będzie wyglądać. Dajmy im jakieś miejsce, w którym mają się znaleźć. Jakieś miejsce, gdzie nigdy byście nie poszli sami. Jak? Pralka. Do pralki zawsze chodzisz z kimś, tak? Dla ochrony. Okej, coś jeszcze jest? Coś jeszcze? Jakieś jeszcze miejsce albo sytuacja może? Słucham? Zamek Gargamela. Okej, dobra. Zamek Gargamela. Dubbing wzajemny. Odliczamy. 3,
2, 1, impro!
Hej ho, hej ho, do pracy byś się szło. O, cześć!
Cześć. Co tutaj robisz, głupi smerfie?
A jak to co? A, idę z moim super ekstra woreczkiem do zamku Gargamela, żeby nakarmić klakiera.
Ślepy? Kurde jesteś? Przecież ja jestem Gargamel.
Ojej, jestem taki głupiutki, ale mam za to super ekstra fajne smerfy w woreczku.
Wow! Ale ty masz tutaj dużo smerfów. A czemu ty jesteś taki duży i trzymasz swoje małe smerfy w woreczku?
A, bo to są takie wypieki. Ja robię małe smerfy do jedzenia i chciałem nimi otruć klakierka.
Klakierka chcesz mi otruć? A z czym są te ciastka?
No, z takich małych jagódek, które rosną w twoim ogródku.
W moim ogródku? Zrywałeś halucynogenne jagódki z mojego ogródka?
Znaczy, one same o to prosiły i właściwie mam jeszcze troszkę w kieszeni tylnej.
Daj mi jedną spróbować. Co to było? To nie były moje jagody. To były jagody od papy Smerfa. Ty kłamałeś! Jak mówiłem, że to moje jagody, ale były bardzo podobne, dlatego się nabrałem.
O, to bardzo możliwe, jagody papy Smerfa mają pewne szczególne właściwości.
Jakie?
<laughs> Po tych jagodach siedzi się cały dzień w toalecie.
Nie! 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 Na szczęście mam zapas stoperanu w mojej lodówce!
No nie wiem.